Niejednokrotnie mnie pytano, dlaczego nie zrobiłem z tej powieści filmu, a przecież poznałem tą książkę wtedy, kiedy siedziałem na Śląsku, robiłem te swoje śląskie filmy, wydawało się, że to jest w zasięgu ręku i nie byłoby żadnych przeszkód, żeby to z, zrobić. Ale właśnie ja nie robiłem tego jakby z, z szacunku dla wielkości literackiej tej książki. W gruncie rzeczy to jest książka bardzo literacka. Ona właśnie cała jest w języku Janoscha i tego się nie da przetłumaczyć na film. Z tych przypowieści, opowieści, zabawnych sytuacji zostało zrobione po latach świetne przedstawienie w Katowicach, które już chyba sześćset razy idzie, w ogóle to od lat idzie i to jest, nieustannie ma to publiczność i tak dalej. Tak, to jest możliwe, dlatego że teatr bierze jakby książkę w swoje, w swój majestat inny i w inną estetykę. A film byłby tak czy inaczej trywializacją tej powieści, a więc, jak powiadam, z szacunku dla, dla Janoscha i kiedy go poznałem nie tak dawno, o, to jest na okładce, to jest piękny bardzo mężczyzna, ale stało się coś dziwnego, bo nam się od razu zdawało, mimo że on przecież po polsku nie mówi, że my się znamy jakby od, od, od zawsze. Więc nie mogłem komuś takiemu, wie pani, grzebać w książce.